Mhm.
Bo też, tak jak mówię, ja nie mam diagnozy, ale wydaje mi się, że gdzieś jestem tutaj do zdiagnozowania. E, lubimy cały czas być na adrenalinie, dopaminie w tej sytuacji.
Tak, kreujemy takie sytuacje, no żeby na jak najwięcej tej dopaminy i adrenaliny, czy noradrenaliny w naszym funkcjonowaniu było, ale no też doprowadza nas to do wypalenia, no bo my mamy te takie bardzo intensywne zrywy, kiedy robimy, robimy, no właśnie to, to wszystko się kręci, ale potem no niestety no tutaj biologia jest nieubłagana, musi dojść do tego momentu, no kiedy zabraknie paliwa i nas odetnie.
Mhm. Mhm. Okej. No tak. Mhm. Mhm.
I tutaj no niestety no jesteśmy bardziej podatni na wypalenie, depresję, no wszystkie możliwe e, zaburzenia związane i ze zdrowiem psychicznym, ale też no, takim somatycznym też bardzo często współwystępują.
Okej. Depresja? Mhm. Mhm.
Są osoby, no, które są ultra skuteczne, e, które osiągają duże sukcesy mając A D H D, ale nie osiągają tego dzięki A D H D, tylko dzięki tym innym rzeczom, które mają.
Okej.
I to A D H D raczej utrudnia niż e, ułatwia sprawę.
Okej.